Wnioskodawca pan Marek Ciesielczyk osobiście. Za uczestnika przewodniczący poniżej. Nie stawił się komisarz wyborczy w Tarnowie Jacek Satko. Dostały, zostały dostarczone tutaj wszystkie karty do głosowania. Mamy protokół zdawczo-odbiorczy z Urzędu Miasta, protokół przyjęcia tych głosów do kancelarii tajnej. Króciutko jakieś stanowisko?
Yy, tak, ja chciałbym dodać do mojego pisma argumenty, które pojawiły się już po wysłaniu go do sądu, mianowicie postanowienie sądu dotyczące wyborów do Rady Powiatu w Raciborzu.
Sąd postanowił dopuścić dowód ze sprawdzenia kart do głosowania na okoliczność ustalenia, czy na kartach tych widniało nazwisko kandydata na radnego Bartłomieja Wojciecha Kawuli. Zarządzimy tutaj wezwanie pracowników sekretariatu, ponieważ będą nam pomagać przy, yy, przy przeglądaniu tych kart, będą otwierać te worki i wyciągać nam karty do głosowania. Ja bym prosiła, żebyście Państwo otwierali nam te karty na stronie numer siedem, bo to jest, yy, to jest ta lista.
Jeszcze mam taki wniosek, w którym, aby sprawdzić, w którym okręgu, przepraszam, w którym obwodzie pan Kawula otrzymał jeden głos.
Tak? Tak, sprawdzimy. Ja sobie zapisałam z protokołu, w którym to jest, oczywiście to sprawdzimy. Jak najbardziej. Kawula otrzymał jeden głos w Dom Studenta Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej przy ulicy Słowackiego, obwód numer osiemnaście, więc oczywiście sprawdzimy. Po przejrzeniu, po przejrzeniu kart do głosowania yy, z obwodu do głosowania numer jeden, numer jeden, stwierdzono, że na żadnej z kart do głosowania nie widnieje na pozycji trzynastej nazwisko kandydata na radnego Bartłomieja Kawuli. Tu również na wszystkich kartach brak nazwiska.
Z obwodu do głosowania numer dwa stwierdzono, że na żadnej z kart do głosowania nie widnieje na pozycji numer trzynaście nazwisko kandydata na radnego Bartłomieja Kawuli i na pozycji numer trzynaście widnieje nazwisko Henryka Chrobaka. Kolejny obwód, odnośnie którego zeznawał świadek, to jest przy Romanowicza, tam były dwa obwody. Obwód dwadzieścia jeden, obwód dwadzieścia dwa. Może od dwadzieścia jeden zaczniemy. Włożymy tutaj. I to już może tu z boku na razie położymy, bo chyba się pomieszało. I cały okręg, te, obwód dwadzieścia jeden teraz, tak? Tak, tak. To te... To było z czego?
Tam jeszcze jest kilka.
Musimy tu miejsce sobie zrobić.
Po przejrzeniu kart do głosowania z obwodu numer osiemnaście, w którym, jak wynika z protokołu głosowania, kandydat na radłe, radnego Bartłomiej Kawula miał otrzymać jeden głos. Stwierdzono, że na żadnej z kart do głosowania nie widnieje na pozycji numer trzynaście nazwisko kandydata na radnego Bartłomieja Kawuli i na pozycji numer trzynaście widnieje nazwisko Henryka Chrobaka. Zarządzi przewodniczący teraz przerwę około pół godziny i będziemy później kontynuować.
trzynastego stycznia doszło do drugiej części rozprawy. Na rozprawie po moim proteście wyborczym okazało się po sprawdzeniu kart do głosowania przez sąd, a to sąd uczynił w czasie rozprawy, a więc okazało się, że na żadnej karcie wyborczej, które dotychczas zostały sprawdzone, nie ma nazwiska jednego z kandydatów, pana Kawuli. Mało tego, w jednym z obwodów okazało się, że Kawula, który dostał jeden głos, także nie figuruje na tych kartach wyborczych. Jak to się stało, że znalazł się głos jeden na Kawulę, a nazwiska Kawuli nie ma? Wszystko wskazuje na to, że doszło nie tylko do nieprawidłowości, ale naruszenia prawa, ponieważ jak dotychczas na żadnej karcie wyborczej, na żadnej karcie do głosowania nie ma nazwiska jednego z kandydatów do Rady Miejskiej, a co więcej, zachodzi podejrzenie, że ktoś dopisał ten jeden głos nieprawidłowo albo fałszywie na Kawulę, chociaż go w tym obwodzie w ogóle nie było. Tak więc oczekuję z ciekawością, jaki będzie, jakie będzie postanowienie sądu. Do kuriozum zaliczyć należy pismo, które dzisiaj otrzymaliśmy od komisarza wyborczego, sędziego Satki, który twierdzi z góry, jeszcze przed sprawdzeniem tych głosów, twierdzi, że nawet gdyby brakowało nazwiska Kawuli, to i tak nie miałoby to wpływu na wynik wyborczy. Jeżeli taka sprawa, czyli brak nazwiska kandydata, nie może skutkować unieważnieniem wyborów, to co może? Zabójstwo przewodniczącego komisji wyborczej? Zobaczymy, jaka będzie decyzja sądu. Wydaje mi się już w tej chwili, że sąd nie ma innego wyjścia jak unieważnienie wyborów w okręgu numer trzy w Tarnowie. Jak myślę, ten znak można już w tej chwili pokazać przed kamerą. Okazało się, że miałem rację. Doszło do nieprawidłowości, jeżeli nie do przestępstw w czasie wyborów w Tarnowie, w okręgu numer trzy.
Proszę Państwa, będziemy kontynuować przeglądanie tych kart, z tym, że ograniczymy się do wyrywkowego przejrzenia z poszczególnych obwodów, ponieważ no, jeżeli się potwierdzi to, co było w poszczególnych innych obwodach, to nie ma sensu, żebyśmy tutaj wszystkie roz-, rozpakowywali te karty. Stwierdzono, że w obwodzie do głosowania numer sześćdziesiąt trzy na wyrywkowo przejrzanych kartach brak również nazwiska na liście numer piętnaście Bartłomieja Kawuli.
W moim przekonaniu byłoby w tym postępowaniu zasadne, aby zwrócić się do Urzędu Miasta Tarnowa oraz do drukarni, czy i na jakim etapie kto dokonywał zmian w karcie do głosowania zatwierdzonej przez Miejską Komisję Wyborczą.
Ja, chociaż to może wyda się paradoksalne, chciałbym <clears throat> złożyć wniosek o oddalenie tego wniosku, który złożyła strona przeciwna, jako że uważam, że jest to sprawa dochodzenia winnych czy winy. Natomiast moja, mój wniosek tutaj bierze się z obawy przedłużenia całego postępowania. Tutaj o stwierdzenie tego, czy były nieprawidłowości, czy nie. Natomiast winni tych nieprawidłowości czy ewentualnego przestępstwa powinni być ścigani przez prokuraturę. Dlatego też równocześnie zgłaszam wniosek, składam wniosek o przekazanie tych materiałów, które są wynikiem tego postępowania do prokuratury tarnowskiej. Jako że moim zdaniem mamy tutaj do czynienia nie tylko z nieprawidłowościami, ale z popełnieniem przestępstwa, choćby w najlepszym przypadku dla komisji niedopełnienia obowiązku przez komisje obwodowe. Moim zdaniem należy jak najszybciej wybory powtórzyć, a dochodzenie winnych do tego, kto był winny, to już jest chyba zadaniem prokuratury.
Sąd postanowił oddalić wniosek dowodowy zgłoszony przez przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej w Tarnowie. Ten wniosek zostaje oddalony o zwrócenie się odnośnie ustalenia, kto i ewentualnie na jakim etapie doprowadził do tych nieprawidłowości. Proszę o stanowisko.
Ja podtrzymuję dotychczasowe stanowisko przede wszystkim z przyczyn formalnych. W mojej ocenie protest wyborczy nie może być uwzględniony, ponieważ on odrywa okręg trzeci od przepisów dotyczących wyborów w gminach będących miastami na prawach powiatu.
Ja sygnalizowałem, że y, chciałbym tutaj przytoczyć przykład y, wyborów do Rady Powiatu w Raciborzu y, i decyzja sądu, oczywiście wiem, że nie jest nasze prawo prawem precedensu, ale trzeba wziąć pod uwagę także i to, że właśnie w Raciborzu doszło do takiej sytuacji, że unieważniono wybory w dwóch obwodach, nie okręgu, w dwóch obwodach danego okręgu. Mamy do czynienia z dokładnie taką samą sytuacją, bo to jest Rada Powiatu, tak jak miasto na prawach powiatu Tarnów, mamy te same zasady gry, czyli pięcioprocentowy próg. Gdyby argumenty uznać za słuszne strony przeciwnej, to <laughs> należałoby wtedy wnioskować zawsze o unieważnienie wyborów w całym mieście, a nie w jednym okręgu. Z moich konsultacji ustnych, i myślę, że otrzymam także pisemne uzasadnienie takiej właśnie opinii z Państwowej Komisji Wyborczej, wynika, Że absolutnie nie ma żadnych przepisów, które by mówiły, że w takim przypadku nie można unieważnić wyborów w jednym okręgu. To sąd, zdaniem Państwowej Komisji Wyborczej, taką informację otrzymałem, decyduje o tym, jak przebiega dal-, w dalszym ciągu postępowanie, ale na pewno z obowiązujących w Polsce przepisów nie wynika, że nie można unieważnić wyborów w jednym okręgu w mieście na prawach powiatu.
Sąd postanowił odroczyć ogłoszenie postanowienia na godzinę czternastą. No teraz mamy godzinę trzynastą, godzinę czternastą trzydzieści. Postanowienie dnia trzynastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku Sąd Okręgowy w Tarnowie, Wydział Pierwszy Cywilny w składzie następującym: przewodniczący sędzia Sądu Okręgowego Ewa Gut, sędziowie sędzia Sądu Okręgowego Mariusz Sadecki i sędzia Sądu Okręgowego Marek Syrek, protokolant starszy sekretarz sądowy Marta Niemiec. Po rozpoznaniu w dniu trzynastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w Tarnowie na rozprawie sprawy z wniosku Marka Ciesielczyka przy uczestnictwie komisarza wyborczego w Tarnowie i przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej w Tarnowie o unieważnienie wyborów do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu wyborczym numer trzy postanawia. Punkt pierwszy. Orzec o nieważności wyborów przeprowadzonych w dniu szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu wyborczym numer trzy. Punkt drugi. Stwierdzić wygaśnięcie mandatów radnych Rady Miejskiej w Tarnowie Piotra Tadeusza Górnikiewicza, Mariana Adama Wardzały, Anny Stanisławy Krakowskiej, Kazimierza Koprowskiego, Tadeusza Romana Gancarza, Ryszarda Aleksandra Ścigały, Jacka Jana Łabno, Zbigniewa Tomasza Kajpusa, Jakuba Michała Kwaśnego, Stanisława Klimka, Marii Urszuli Borys Latały, Romana Henryka Korczaka, Piotra Stanisława Wójcika, Józefa Stanisława Gancarza, Anny Małgorzaty Czech, Małgorzaty Katarzyny Mękal, Ryszarda Pagacza, Bartłomieja Babuśki, Marka Krystiana Drwala, Grażyny Barwacz, Barbary Marii Koprowskiej, Kazimierza Józefa Żurowskiego, Jana Józefa Niedojadło, Grzegorza Andrzeja Światłowskiego i Piotra Pawła Saka. Punkt trzeci. Zarządzić przeprowadzenie ponownych wyborów do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu wyborczym numer trzy, począwszy od aktu powołania nowych obwodowych komisji wyborczych w tym okręgu, to jest komisji numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwanaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy.
Proszę Państwa, krótkie motywy sąd swojego postanowienia Państwu przedstawi, ponieważ oczywiście bliższe motywy w razie potrzeby będą przedstawione na piśmie. Pan wnioskodawca Marek Ciesielczyk wystąpił do tutejszego sądu w ustawowym terminie z wnioskiem oznaczonym jako protest wyborczy, w którym to w proteście domagał się unieważnienia wyborów do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu wyborczym numer trzy. Wnioskodawca powoływał się w proteście, że według posiadanych przez niego informacji, według informacji przekazanych mu przez inne osoby, na, list, na listach do głosowania, jeżeli chodzi o Komitet Wyborczy Tarnowianie, czyli listę numer piętnaście, brak było nazwiska pana Bartłomieja Wojciecha Kawuli i z tego powodu w ocenie pana wnioskodawcy głosowanie jest nieważne, ponieważ no, brak tego nazwiska miał istotny wpływ na wyniki wyborów. Proszę Państwa, po przeprowadzeniu tego postępowania dowodowego, a w szczególności po przesłuchaniu świadków, po zapoznaniu się dzisiaj z tymi kartami wyborczymi, szczegółowym zapoznaniu się z kartami wyborczymi odnośnie tych obwodowych komisji wyborczych, w zakresie których świadek zeznawał, że w istocie nie było nazwiska pana Bartłomieja Kawuli, jak również wyrywkowo zapoznanie się z kartami z innych też obwodów, no sąd tutaj z całą stanowczością ustalił, że rzeczywiście na kartach do głosowania, jeżeli chodzi o listę numer piętnaście, nie znajdowało się nazwisko pana Bartłomieja Kawuli, który był zgłoszony jako kandydat na radnego, ponieważ pod pozycją trzynastą, na której to powinien znajdować się nazwisko, powinno znajdować się nazwisko pana Bartłomieja Kawuli, było nazwisko pana Henryka Chrobaka. Sąd tutaj nie podzielił tego poglądu, który został zaprezentowany przez pana przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej, że w sytuacji, jeżeli chodzi o wybory do Rady Miasta w miastach na prawach powiatu, gdzie obowiązuje ten pięcioprocentowy próg, żeby dany komitet przekroczył, aby jego kandydaci mogli brać udział w podziale mandatów, to że w takiej sytuacji nie jest możliwe złożenie tylko protestu odnośnie y, ważności wyborów w jednym okręgu, ponieważ, no, proszę Państwa, analizując przepisy kodeksu wyborczego, a w szczególności artykuł osiemdziesiąt dwa i kolejne artykuły tego kodeksu, no wyraźnie artykuł osiemdziesiąt dwa stanowi, że przeciwko ważności wyborów, ważności wyborów w okręgu lub wyborowi określonej osoby może być wniesiony protest z powodów ściśle określonych w tym artykule. Nie ma żadnego przepisu w kodeksie wyborczym, który w sytuacji wyborów do Rady Miejskiej w miastach na prawach powiatu jak gdyby zawężałby możliwość wniesienia protestu tylko w sytuacji, gdy, tylko do, do sytuacji, gdyby chodziło o stwierdzenie nieważności w, ca-, w całych wyborów, ponieważ no, żaden przepis takiego zawężenia nie przewiduje, a więc sąd musiał tutaj oprzeć się na przepisie artykułu osiemdziesiąt dwa.
I proszę Państwa, jeżeli chodzi o kwestię tych uchybień, które sąd tutaj stwierdził, no to tutaj najistotniejsze znaczenie miał artykuł siedemdziesiąt trzy kodeksu wyborczego, a mianowicie, że karty do głosowania inne niż urzędowo ustalone lub nieopatrzone pieczęcią obwodowej komisji wyborczej są nieważne. Proszę Państwa, sąd po przeprowadzeniu tego postępowania no z całą stanowczością stwierdził, że wszystkie karty do głosowania, które były w okręgu wyborczym numer trzy, były kartami nieważnymi, a to z powodu tego, że były one inne aniżeli, aniżeli urzędowo ustalone. Wszystkie karty do głosowania, które zostały użyte w okręgu numer trzy, były kartami nieważnymi, ponieważ no, z tych pięciu y, obwodów, które sprawdziliśmy, wszystkie karty, wszystkie okazały się nieważne, a było ich ponad y, trzy tysiące bodajże, więc około, z tego co ustaliliśmy, około trzydzieści jeden procent. Natomiast po wyrywkowym sprawdzeniu kart z innych obwodowych komisji też nie stwierdziliśmy, aby na tych kartach widniało nazwisko pana Bartłomieja Kawuli, a co za tym idzie, należy domniemywać, że po prostu drukarnia błędnie wydrukowała wszystkie karty. A skoro karty były y, nieważne, zatem y, w protokołach powinna znaleźć się adnotacja, że wszystkie wyciągnięte z urn karty są kartami nieważnymi, a co za tym idzie, na podstawie takich kart nie można było ustalać wyników głosowania w okręgu wyborczym numer trzy, ponieważ no, wszystkie karty są nieważne, nie ma ważnych głosów. Dlatego też no, tutaj sąd uznał, że to uchybienie na pewno miało no, istotny wpływ na wyniki wyborów, ponieważ, proszę Państwa, nie jest tak, jak tutaj starał się wykazać też komisja, komisarz wyborczy, że miałoby to wpływ tylko na ewentualne mandaty yy, tego komitetu wyborczego yy, Tarnowianie, ponieważ no, jeżeli karty są nieważne, to głosy oddane na jakąkolwiek listę były głosami po prostu, yy, może nie głosami nieważnymi, ale były to karty nieważne, które w ogóle nie powinny były być yy, liczone. Yy, I w ten sposób no, nie mieliśmy ani jednego, ani jednej ważnej karty do głosowania w tym okręgu, na podstawie której można byłoby ustalać wyniki, w związku z czym zachodziła podstawa oczywiście do unieważnienia y, stwierdzenia nieważności przeprowadzonych w dniu szesnastego listopada wyborów do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu wyborczym numer trzy. Mimo iż ten protest wyborczy odnosił się tylko do wyborów w okręgu numer trzy, to jednakże nie moglibyśmy stwierdzić wygaśnięcia mandatów radnych wybranych w tym okręgu, ponieważ z uwagi na to, że są to wybory do Rady Miasta na prawach powiatu, gdzie, tak jak już tutaj sąd zaznaczał, konieczne jest przekroczenie tego Progu wyborczego, aby poszczególne komitety wyborcze mogły brać udział w podziale mandatów, to w momencie, gdyby sąd wygasił tylko mandaty w okręgu wyborczym numer trzy, w którym te nieprawidłowości stwierdziliśmy, to później po przeprowadzeniu ponownych wyborów w tym okręgu mogłoby w istocie dojść do takiej sytuacji, o której mówił tutaj pan przewodniczący, że poszczególne komitety mogłyby nie osiągnąć tego pięcioprocentowego progu. W związku z powyższym sąd oczywiście unieważnia wybory tylko w okręgu numer trzy, wybory w okręgu numer jeden, dwa i cztery pozostają ważne, z tym, że zachodzi konieczność wygas- wygaszenia mandatów wszystkich radnych, ponieważ dopiero po przeprowadzeniu ponownych wyborów w okręgu numer trzy w połączeniu z wynikami wyborów z szesnastego listopada w okręgach jeden, dwa i cztery będzie można ustalić, które komitety wyborcze będą brały udział w podziale mandatów i kto w związku z tym spośród dotychczasowych radnych zachowa swoje mandaty z uwagi na przekroczenie pięcioprocentowego progu, który jest tutaj wymagany. Doszło w istocie do naruszenia przez Komisję Przepisów, komisje obwodowe przepisów o ustaleniu wyników głosowania, ponieważ komisje, badając karty wyciągnięte z urn, powinny były zwrócić, komisje obwodowe powinny były zwrócić uwagę, że te karty nie odpowiadają y, temu urzędowi, urzędowemu wzorowi karty, który był ustalony i w związku z tym powinny były zakwalifikować wszystkie te karty wyciągnięte z urn jako karty nieważne. Skoro tego nie zrobiły, to na pewno dopuściły się uchybienia, jeżeli chodzi o ustalenie wyników głosowania i w związku z tym, tak jak też podnosił to pan przewodniczący Miejskiej Komisji Wyborczej, dotychczas wybrane obwodowe komisje wyborcze nie mogą ponownie brać udziału w tych ponownie zarządzonych wyborach, lecz zachodzi konieczność jak gdyby powtórzenia całego procesu wyborczego w okręgu wyborczym numer trzy od momentu powołania nowych obwodowych komisji wyborczych, wszystkich dziewiętnastu szczegółowo wymienionych w tym postanowieniu, ponieważ dotychczasowe komisje, które dopuściły się błędów, one w tym już udziału brać nie mogą. Natomiast uznaliśmy, że nie zachodzi potrzeba ustalania, kto dopuścił się i na jakim etapie tych błędów, ponieważ my uważamy, że istotne znaczenie miały tutaj błędy obwodowych komisji wyborczych przy wyjmowaniu głosów, przy ich kwalifikowaniu jako kart ważnych i nieważnych. Natomiast wcześniejsze działania, owszem, też na pewno, gdy komisje obwodowe odbierały te karty, powinny je były sprawdzić, a tego nie zrobiły, więc tutaj uważamy, że ta odpowiedzialność spoczywa na obwodowych komisjach wyborczych. I w zasadzie to wszystko. Dziękujemy Państwu bardzo.